Które państwo ma największą na świecie powierzchnię? Państwo?
No, które państwo, jak tak patrzysz na mapę świata, to jest największe?
Nie pamiętam. Niemcy?
Nie.
Państwo? Azja.
Z jakiej dynastii wywodził się pierwszy król Polski? Z dynastii, z dynastii Mieszków.
W którym roku miało miejsce Powstanie Warszawskie? tysiąc dziewięćset dwudziesty.
tysiąc dziewięćset.
Tak?
Na pewno.
Tak, to na pewno.
Nie no, powstanie to siedemdziesiąty. Któryś.
Co to jest inwigilacja?
Inwigilacja.
Inwig...
Okej, czyli nie wiesz?
Nie.
Nie, może ty wiesz, co to jest dżihad.
No, mi też się wydawało, że to jest jakieś plemię, ale tylko tyle.
Nad jakim morzem leży Polska? O kurde.
Kurde, ty, nad jakim?
Ty, Czekaj, czekaj.
Spokojnie, spokojnie. daj, daj mu pomyśleć, zastanowić się, to jest stres, który, który zawsze działa na człowieka w takiej sytuacji.
Ty no. Kurczę.
Jaką funkcję pełniły piramidy w starożytnym Egipcie?
Mm, były domami.
E, ile księżyców ma Ziemia? <clears throat> Mm.
No wiesz.
Siedem?
Nie.